Mam na imię Eliza, mam 34 lata i zawsze myślałam, że dobrze rozumiem sygnały mojego kota, Nico. W końcu mieszkaliśmy razem prawie 7 lat. Nie był typem przylepy. Lubił mieć swoją przestrzeń, spał na lodówce i przychodził po głaski tylko wtedy, gdy sam chciał. Był niezależny, może nawet trochę arogancki, jakby mówił, że jestem tylko człowiekiem od karmienia. Ale tamtego dnia wszystko było inaczej. To był zwykły jesienny poranek w moim domu w Cluj-Napoce w Rumunii. Liście zaczynały opadać w ogrodzie, a wiatr wiał mocno. Pracowałam zdalnie, więc większość poranka spędziłam na spotkaniach i odpisywaniu na maile, a Nico jak zwykle spał na górnej półce regału w salonie. Ale około godziny 14 zeskoczył nagle, wskoczył na moje biurko i zaczął głośno miauczeć. Hej, co się dzieje? Zapytałam, myśląc, że może jest głodny. Wstałam, nasypałam karmy do miski, ale on nawet do niej nie podszedł. Krążył wokół mnie, miaucząc coraz głośniej, jakby chciał, żebym poszła za nim. Położył się przy drzwiach korytarza i patrzył na mnie intensywnie. To nie było normalne. Źle się czujesz? Zapytałam znów, próbując sobie przypomnieć, czy ostatnio dobrze jadł. Wzięłam go na ręce. Nico tego nie znosił, ale ku mojemu zdziwieniu był spokojny. Patrzył na mnie swoimi dużymi, zielonymi oczami, jakby chciał coś powiedzieć. Próbowałam to zignorować. Wróciłam do komputera, ale on nie dał za wygraną. Wskoczył znowu, położył się na klawiaturze. Zaczął delikatnie drapać moją bluzkę, a potem miauczeć, jakby był w desperacji. Wtedy coś we mnie się poruszyło. Co on chce mi pokazać? Wstałam. Postanowiłam pójść za nim. Nico pobiegł korytarzem i zatrzymał się przed drzwiami do piwnicy. To było miejsce, którego nigdy nie lubił. Ja zresztą też rzadko tam zaglądałam. Było tam pełno starych rzeczy po moim tacie, który zmarł 3 lata wcześniej. Było ciemno, wilgotno i szczerze mówiąc, miałam złe przeczucia co do tego miejsca. Nie, Nico, tam nie, powiedziałam, próbując go odciągnąć. Ale on zaczął drapać drzwi. Mocno i miauczał jak opętany. Coś było nie tak. Wzięłam głęboki oddech. Otworzyłam drzwi. Z wnętrza buchnął dziwny zapach. Mocny, prawie jak gaz albo coś zgniłego, ale nie byłam w stanie go od razu rozpoznać. Nico zbiegał już po schodach. Zawahałam się. Wzięłam telefon i zeszłam za nim. Na dole ciemność wydawała się gęstsza niż zwykle. Włączyłam latarkę w telefonie. Słyszałam jego miauczenie z lewego rogu. Kiedy się zbliżyłam, zobaczyłam, że Nico opiera łapy o jedną z metalowych rur i miauczy prosto w jej kierunku. I wtedy to usłyszałam. Cichy syk, jakby coś ulatywało. Zamarłam. Przysunęłam ucho. To był gaz. Pobiegłam na górę, Wyłączyłam główny zawór. Zadzwoniłam po mojego szwagra, który pracuje w utrzymaniu technicznym. Przyjechał szybko i potwierdził. Był wyciek gazu z rury w piwnicy. Prawdopodobnie trwało to już kilka dni. Powoli, ale systematycznie. I gromadziło się. Gdybyś włączyła tam coś elektrycznego, mogło dojść do wybuchu, Elizo, powiedział poważnie. Spojrzałam na Nico, który siedział już spokojnie na kanapie i wylizywał łapki, jakby nic się nie stało. Ale ja wtedy zrozumiałam. On wiedział. W jakiś sposób wyczuł, że coś jest nie tak i próbował mnie ostrzec. To nie było dziwne zachowanie. To był krzyk o pomoc i to właśnie mnie uratowało. Po tym dniu zaczęłam patrzeć na Nico inaczej. Zawsze wiedziałam, że jest bystry, ale to wykraczało poza zwykłą logikę. Przez wiele dni zastanawiałam się, skąd wiedział. Czy to był zapach, jakiś dźwięk, którego nie słyszę, a może coś więcej. Powrót do piwnicy, nawet po usunięciu wycieku, nadal przyprawiał mnie o dreszcz. To miejsce wydawało się skrywać coś więcej niż tylko kurz i stare pudła. Jakby zatrzymał się tam czas. I może właśnie dlatego zawsze unikałam tego miejsca, nie przez wspomnienia. Piwnica była ulubionym miejscem mojego taty. Spędzał tam godziny, majstrując przy narzędziach, naprawiając różne rzeczy, albo po prostu siedząc w ciszy. Kiedy zmarł na zawał, zamknęłam dosłownie. Zamknęłam drzwi i postanowiłam nie wracać. Ból schowałam gdzieś głęboko, razem z tymi wszystkimi pudełkami, których nie chciałam ruszać. Ale teraz Nico zmusił mnie, bym otworzyła te drzwi i niechcący otworzył też inne, we mnie. Zaczęłam bardziej zwracać uwagę na drobne sygnały, te długie spojrzenia, miauczenie, które nagle brzmiało jak ostrzeżenie, miejsca, w których uparcie siadał. I z czasem zaczęłam rozumieć, że może on zawsze próbował mnie chronić przede mną samą, przed ciszą, przed smutkiem, przed światem. Tamtego wieczoru usiedliśmy razem na kanapie w salonie. Położył się na moich kolanach, co było u niego rzadkością. Długo głaskałam go w ciszy, aż w końcu zupełnie bezwiednie powiedziałam: dziękuję, że mnie uratowałeś. Spojrzał tylko na mnie tymi swoimi czujnymi, zielonymi oczami, jakby już o wszystkim wiedział. Mijały dni, a życie powoli wracało do normalności, albo przynajmniej do czegoś, co wydawało się normalne po wszystkim, co się wydarzyło. Wróciłam do pracy, uporządkowałam piwnicę i po raz pierwszy od lat nie uciekałam od wspomnień o tacie. Zaczęłam nawet przeglądać niektóre pudła, które po nim zostały, jakby coś we mnie w końcu pozwoliło na to spotkanie z przeszłością.
Ale tego, co miało nadejść, zupełnie się nie spodziewałam. Nico miał mnie ostrzec po raz drugi. To była zimna, listopadowa noc. Światło w kuchni migało już od popołudnia, a ja ciągle odkładałam telefon do elektryka. Zapaliłam świeczkę na blacie, żeby mieć dodatkowe źródło światła, gdy parzyłam herbatę. Nico leżał cicho przy oknie, wpatrzony w ciemność za szybą. Co jakiś czas unosił głowę, jakby coś słyszał. Pewnie wiatr, mruknęłam do siebie, próbując się uspokoić, ale wtedy wstał nagle. Futro na karku mu się zjeżyło i zaczął cicho warczeć. Tak, warczeć. Pierwszy raz słyszałam taki dźwięk od niego. Zamarłam, trzymając gorący kubek. Patrzyłam na niego uważnie. Sztywnym krokiem ruszył w stronę tylnych drzwi. Nico? Co się dzieje? Odwrócił się do mnie, miałknął głośno i pobiegł korytarzem. Poszłam za nim. Zatrzymał się przed drzwiami do pomieszczenia, gdzie trzymałam narzędzia i różne stare rzeczy. Ułożył się dokładnie tak jak wcześniej, przed drzwiami, drapiąc je lekko i wydając krótkie, uparte dźwięki. Otworzyłam. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało normalnie, ale gdy włączyłam światło, poczułam coś dziwnego. Podłoga była wilgotna. Zbliżyłam się do tylnego okna i zobaczyłam, że fragment ściany był zaplamiony, jakby coś przeciekało. Dotknęłam. Tynk był wilgotny, a w powietrzu unosił się intensywny zapach pleśni. To nie było normalne. Wzięłam telefon i poświeciłam dokładniej. I wtedy zauważyłam cienki, nadpalony przewód wychodzący z kontaktu. Jakiś rodzaj zwarcia, uszkodzenie instalacji. Natychmiast wyłączyłam prąd i zadzwoniłam po elektryka. Gdy przyszedł następnego dnia, powiedział tylko: miałaś szczęście. Gdyby ten przewód zetknął się z tą wilgotną częścią ściany, mógł wybuchnąć pożar w nocy, kiedy spałaś. Nikt by tego nie zauważył, dopóki nie byłoby za późno. Zamilkłam. Herbata nadal stała na stole, już zimna. W powietrzu wciąż unosił się zapach świecy. A Nico leżał w tym samym miejscu, liżąc łapki, jakby nigdy nic. To był drugi raz. Drugi raz w mniej niż 2 miesiące, gdy jego spokojne, uparte zachowanie odciągnęło mnie od zagrożenia. Najpierw wybuch, teraz pożar. Przypadek, instynkt, kocia intuicja? Może, ale w głębi duszy wiedziałam, to było coś więcej. Prawda jest taka, że nigdy nie byłam osobą, która wierzy w przeczucia, znaki czy duchowe połączenia. Zawsze twardo stąpałam po ziemi, logiczna, sceptyczna, ale po tym, co zrobił Nico, Po tych dwóch razach zaczęłam patrzeć na to inaczej. Zaczęłam myśleć, że może zwierzęta widzą to, czego my nie potrafimy i że może ich miłość do nas jest tak ogromna, tak cicha, że objawia się między słowami, w szczegółach, w tym dziwnym miauczeniu, w czujnych spojrzeniach, w krokach, które stawiają przed nami, jakby chcieli powiedzieć: zaczekaj, ja pójdę pierwszy. Tamtego wieczoru usiadłam na podłodze w salonie. Nico podszedł powoli, położył się obok mnie i oparł głowę na moim udzie. A ja, z oczami pełnymi łez, obiecałam mu w ciszy, że nigdy więcej nie zignoruję jego znaków. Za pierwszym razem myślałam, że to był przypadek, za drugim zaczęłam podejrzewać, że chodzi o coś więcej. Ale dopiero po jednym prostym, ale symbolicznym śnie naprawdę zrozumiałam, kim on był. Tamtej nocy przyśnił mi się tata. Byliśmy w piwnicy, siedzieliśmy w ciszy. On czyścił narzędzia, a ja go obserwowałam, tak jak robiłam to, gdy byłam dzieckiem. W pewnym momencie spojrzał na mnie i powiedział tylko: nie ignoruj znaków, Elizo. Czasem miłość nadal nad nami czuwa, tylko w inny sposób. Obudziłam się z przyspieszonym biciem serca. Nico spał u moich stóp. I w tamtej chwili, bez żadnych wyjaśnień, po prostu wiedziałam, on jest częścią czegoś większego, darem od życia, a może od kogoś, kto już odszedł. Zaczęłam żyć uważnie, zwracać uwagę na znaki, na detale, na ciszę i na Nico. Słowa już nie były potrzebne. Wystarczył jego wzrok, bym zrozumiała, że czas zamknąć okno, sprawdzić wodę w czajniku, nie wychodzić na deszcz, tak jak to miałam w zwyczaju. Ostatnio zaśmiałam się sama do siebie, myśląc, że to ja przygarnęłam kota, ale tak naprawdę to on wybrał mnie. Dziś, gdy piszę te słowa, Nico śpi na niebieskim kocu w rogu kanapy. Jest już starszy, futerko wokół oczu lekko posiwiało, ale oczy, ach, oczy ma takie same, zielone, czujne, pełne czegoś, czego nigdy nie zdołam nazwać. I może nawet nie muszę. Nie uratował mnie tylko dwa razy. On uratował mnie też ode mnie samej, od pośpiechu, od zniechęcenia, od samotności ukrytej w codziennej rutynie, od lęku przed przeszłością i od nawyku ignorowania małych cudów dnia codziennego. Dziś wierzę, że prawdziwa miłość nie zawsze przychodzi w słowach. Czasem ma ciche łapki, długie spojrzenia i miałknięcia o dziwnej porze. Czasem pojawia się wtedy, gdy wszystko wydaje się ciemne, tylko po to, by przypomnieć ci, że światło nadal istnieje. A jeśli ty, który teraz tego słuchasz, masz przy sobie zwierzę, spójrz na nie uważnie. Może ty też masz obok siebie anioła na czterech łapach. Wystarczy tylko słuchać, nawet gdy po prostu miauczy.